Razem z Timim sprawdzimy Poppy Playtime Survival, czyli nową grę w Roblox od twórców Poppy Playtime Forever. Masz 20 sekund generalnie.
Nie ma szans, żebym to ogarnął. Ja się nie znam.
<laughs> Ja nie mogę nawet klikać nic.
Ja chodzę gościem. Ja chodzę gościem z jajkiem na głowie i tyle wiem.
Ale muzyka w tle, ja nie mogę.
I jak on się skończy, o, już się kończy.
Już się skończy, zaraz.
Już się kończy ten mecz. I zaraz będziemy grać mecz.
A gdzie ci pisze, że się zaraz skończy?
Na samej górze mam wszystkie informacje.
No to fajnie, że ja nie mam.
Dobra, masz chociaż rozgrywkę?
Tak, mam cutscenkę przynajmniej.
<laughs>
Przynajmniej tyle mi nie zabrali. Exit.
No.
Och! Jestem w jakiejś skrzynce. O, już Huggy Wuggy przybiegł.
Zrespawnowało mnie. <laughs>
<laughs> Ledwo, żem się pojawił, już Huggy Wuggy przyszedł. No niesamowite. Co? Ty. Aha.
Okej, co ja tu mam robić? Jaki jest cel mojego życia?
No tak jak Project Playtime. Nie pamiętasz? Chyba już zapomniałeś. Coś tam ma te minigierki.
Ja w to grałem może z 2-3 lata temu.
Jezus, nadepnąłem na coś.
Zbieram pieniądze. W tym jestem dobry.
Nie ma ściany tutaj, co to jest? I gdzie ten Huggy Wuggy uciekł? Nie ma go? O, biegnie! Bez animacji! A nie, teraz ma animację. Kogoś zabił. <laughs> Ale to jest... Dlaczego...
O, jest. Bagi wangi.
O. Zabił go na moich oczach! Nie mogę. <laughs> Jakby mam go wybranego, ale nie działa. Jakoś...
Aha. A to coś ci się zwaliło teraz.
Nie, nie, nie dotykaj mnie! Ej, co on mnie nie widzi? Ej, jestem na zielono, co się dzieje? Zostałem skażony chyba. A nie, to jakieś przyspieszenie było. Jak wyjść z szafki? Ej.
A, to jest ten. <laughs> To nie było dla mnie.
Co się dzieje?
Nie wiem.
Nie mogę wyjść z szafki, super.
Nie wiem, jaki jest cel mojej tutaj egzystencji.
Utknąłem w szafce na zawsze, koniec. <laughs> Weszłem do szafki, nie mogę już wejść.
<laughs> Nawet pod E nie możesz wyjść.
No nie mogę, klikam. Aha. Ej, umarłem. Co się dzieje? Ej, ja mam kamerę na szafkę, a niby nie żyję.
Nie wiem.
Znaczy żyję, ale nie wiem, co się dzieje. Ej, a możesz na przykład... A ty już nie żyjesz, czy żyjesz?
Nie wiem, ludzie będą wściekli, że nubię.
Aha.
Ja jeszcze chodzę po tej mapie.
Ej, no patrz, złapał mnie! Ja leżę! Co jest? Dlaczego ja leżę? Ja leżę... Nie wiem, dziwna jest ta gra. Ale mnie wybiło do góry, co jest? O, lecz mnie, dobrze. O, my się kochamy teraz, bo serduszka są. Ej, tu jest exit, tu już jest exit jak coś.
Chyba tak.
Ej, wyszedłem, uciekłem. <laughs> Nic nie zrobiłem i uciekłem.
Aha.
Nice. <laughs> Super. Fajna gra. Zebrałem.
Okej, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się robi, zbieram hajs, w tym jestem dobry.
5 minutes later.
Fajnie, że znowu nie miałem...
Rurkowa zjeżdżalnia.
A kto w ogóle jest potworem? Bo nie widziałem.
No, musisz chyba... Nie wiem też.
Ale to gra jest dziwna, ja nie wiem, co się dzieje w tej grze.
Mam znowu czuję się, jakbym grał w Garten of Banban.
Mam też trzy życia. Ja się czuję, jakbym grał w jakąś podróbę Poppy Playtime, a to jest od twórców Poppy Playtime. No już jest Huggy!
No, ale się nie dziwię, że ten...
Ledwo wyszedłem! Ale ta mapa jest strasznie mała, ty, ja wyszedłem, już jest Huggy Wuggy przede mną. On idzie bez animacji w ogóle, czasami.
Dziwny ten Project Playtime 2.
No dziwny strasznie, nie?
A mi animacja jest.
No mój ma czasami ma, czasami nie ma, wiesz co.
Ja nie mogę wyjść z kibla, bo mi stoi. <laughs> O, w końcu nie stoi przy kiblu.
To go opuść. Pod E, dobrze. Ja teraz zbieram zabawki dla chorych dzieci z Afryki. Jezu, złą zabawkę wziąłem.
O, Hangiwan.
O, to jest tak szybko. O, zebrałem. Nice. Revive, trzeba kogoś zrevivować. Pewnie... A, patrz, jednak nie Timmy. <laughs> Ej, no co jest? Ała, bije mnie.
Nie, ja chodzę, zbieram hajs, w tym jestem dobry.
Ja też zbieram pieniądze, wiesz? Ja mam gdzieś tą grę. Ja tylko przyszedłem dla pieniędzy.
Nie widzę, żeby był znak. No nie, Huggy Wuggy nie żył.
Jeszcze nie ma. O nie, Hadzi Wadzi tam stoi.
Za minutkę.
Za minutę, dobra, super.
Za minutkę.
Zaraz uciekamy stąd i nie ma nas.
Ciekawe jaki.
Nie, no goni mnie Huggy Wuggy, ja nawet go nie widziałem, nie wiem jakim cudem. O Jezus! Ej, no co? To nie działa!
Ja już uciekłem. <laughs> Ja już uciekłem.
Nie! Czekaj, muszę się wytargować. Skaczę, skaczę w powietrzu, możesz mnie obserwować. Albo nie zdążę. Mam 1 HP. Ała! Huggy Wuggy mnie... Nie wiem, co on mi robi, on mnie leczy. Huggy Wuggy mnie leczy, co jest? Ty uderzył mnie, pokonał, ale mnie teraz leczy. O co chodzi? <laughs> Ale bez sensu.
Nie mam pojęcia, kompletnie.
Dlaczego to się dzieje? Dobra, to jest sheep player O, uciekłem. On mnie uderza, nie? Ja leżę, po czym on mnie leczy.
O, znowu ja <laughs> najwięcej monet zebranych.
A ja mam też MVP. Most puzzle... Aha, jedno puzzle zrobiłem.
No, najwięcej zagadek, aż jedną.
<laughs> Jedno.
<laughs>
Wow, ale jestem super!
Nikt nie rozwiązywał nic.
Prawdziwy gracz Poppy Playtime, to ja. Ja chcę być potworem!
No to jest gra Robloxowa, no.
Ja chcę, proszę. Ja byłem grzeczny w tym roku.
No, no patrz, byłem obok.
Yeah.
Nie, no to jest ustawione. Dobra, idziemy zbierać pieniądze, nie?
Mam tu postać.
Gdzieś te puzzle. <laughs> Jak nikt... Ale pieniędzy tu jest! Dobra, może zrobię jednak puzzle, co? Żeby być najlepszy.
No ja już dwa razy tytuł.
<laughs>
O, chodzi Huggy Wuggy blisko mnie.
Boże, te puzzle z tego Project Playtime.
Sobie weszłem w szafkę i czekam.
Co zrobiłem? O Jezus. Pomyliłem się, a nie, zrobiłem. Ale to jest bez sensu puzzle. To jest taki easy. Dwa klocki się obsuwają i tyle.
Nie wiem, czy Roblox nie pozwala na więcej.
Ale to jest nudne. To już rozumiem, dlaczego ludzie nie robią tych puzli. Ci, co grają Huggy Wuggym, to chyba na telefonie grają, mi się wydaje. <laughs> Dobra, wyjście, uciekam. Ale to jest głupie i nudne.
Można.
O! Collect more coins! Prześcignąłem cię.